Cześć widzowie, dzisiaj po raz kolejny Slendrina, znowu piwnica, tym razem dwa. Jest o wiele większa niż pierwsza. Zagramy se na easy. Dlaczego? Bo tutaj jest dziecko, babcia i Slendrina, więc jest tu mega. Macie tutaj potwierdzenie, że ta mapa jest mega. Bardzo duża. Dobra, idziemy sobie. I szukamy jakichś fajnych rzeczy. O, lag. Oczywiście zamknięte. Zamykaj. Nie ma. Znowu się będziemy mogli spotkać z dzieckiem. Jak go nazywamy? Ja go będę nazywał Andrzej. O chuj. Aaaa, fuck. Odejdź. Zamknij drzwi. Nie wejdziesz. Za głupi jesteś. Nie, jednak jest. O, książka. Więcej pamiętników. Odejdź. Muszę wziąć tę książkę. Wiem się. A! To wyłamało te drzwi. Tam, gdzie byłem, będę zostawiał otwarte drzwi. To będzie taki mój punkt rozpoznawczy, że tam byłem. Klucz. Tam, gdzie byłem, drzwi otwarte. Intensywnie się zaczęło. Nie wiem, po co mi ta mapa, dobra. No tutaj gdzieś jesteśmy, fajnie. Dobra, idziemy. Jezus! Nie no, w sumie nie było takie straszne, ale lekko się zląkłem, lekko. Gram na easy, bo to jest właśnie ciężka część. Ja to dzisiaj jeszcze chcę znowu zrobić maraton. To było Big Brain. Wrzucić wam dzisiaj 5 odcinków. Slendrina, The Clear, The Cellar 2, The Hole, The Forest, Slendrina 2D dodatkowa i X. Nie, no ja to zrobię, jak Boga kocham. A! Odwal się. Andrzej. Andrzej, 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 Andrzej.
A! To jak Slendrina The Crypt 2, tylko to była Slendrina. Zamykam te drzwi i nie wejdziecie. Książka. Co to jest? Slendrina! O, czyli Slendrina umarła, to czemu żyje? No bo to duch. No właśnie. Idziemy. Dwie książki. A! Nie wchodź tu, tu nic nie widziałaś. Nie. Poszła se? Nie poszła se. Ją wyminiemy w taki sposób. Zamknij. Ty zamknąłem ją tam. A nie, już nie poszła. Ona tylko to wyjebała. Ja nie trafiłem. I tak jest mniej. Tutaj byłem? A, bo nie byłem, bo to jest locked. Chyba Andrzej jest bardzo ślepy. Jego matka nie stać ją na okulistę. Jakiś zegar. Slendrina. Książka. Drzwi otwarte. O, otwarte. Gdzie ja jestem? A. Nie, gdzie to? To mnie goni. A, babcia. O, książka. Tutaj jakby był klucz, to by fajnie. Otwieram drzwi. Slendrina. Ja! Ja, to złamała drzwi. To tak nieładnie. Otworzyła te drzwi. Tak, the door is locked. Piąta już. Już bliżej niż dalej, nawet jak to nie będzie speedrun. Ja chcę dzisiaj... Uje, więcej tego. A, tu nic nie ma. To ja chcę dzisiaj zakończyć Slendrina na tym kanale. W 2 dni. Pięć, tyle filmów, ale w 2 dni dosłownie. Taki maratonik sobie. Maraton ze Slendriny, to wy na to.
Dzisiaj postaram się zakończyć, jak się nie uda, to przynajmniej te trzy części. 2D będzie przed X, bo X, czyli najlepsze, na koniec. Ja tu byłem, no tak, zapominam o swojej zasadzie. Co? Dlaczego, gdzie ja jestem? Dobra. To było zamknięte, ale już jest. Andrzej! Odejdź! Nic nie widziałeś. Klucz za klucz. A nie, to było otwarte. Tu nic nie ma. Czeka na mnie tylko śmierć w tych piwnicach. Gdzieś tu były, te drzwi były zamknięte. Nic. To było koło. <laughs> A wiecie, co to znaczy? Na górze duże, na dole koła. Podpaliłem 4 bośniackie przedszkole. No tak, bardzo śmieszne. Ech. To słyszałem coś. A! Już wiem, co słyszałem przynajmniej. To byłem? Nie wiem, otwierał tej klapy, ja byłem. Nie. Nie! Dlaczego nie zamknę, bo je zapieprzyłem. Duża ta piwnica. Jakieś najbliższe coś? Przede mną takie piękne pomieszczenie duże. Próbuję się tu ukryć, ale wiem, że to nic nie da. Nie, jednak coś dało. A się chyba teleportowała, mam nadzieję. Czekaj, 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 czekaj. No dobra. Jeszcze tylko 3 książki. Tylko albo aż. Książka, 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 nie ma książki. A nie, jednak jest. <laughs> Druga strona. Nic. Możecie powiedzieć, ile razy, możecie policzyć, ile razy powiedziałem nic w tym odcinku. I to nic, to powiedziałem teraz i teraz też się liczy. Nie, to była katorga. Musielibyście oglądać, no i powtarzać. Patrz, nie. Idę tam. Proszę nie tu. Kurde, to Jezu, ono mnie zje.
Andrzej! Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować? A, dobra. Spokojnie. To musi być książka w środku. Była Slendrina, to znaczy, że nie ma książki. Dobra. To nic. Ech, gdzie mnie nie było? Tu, tu. Tutaj. Cholera. Duże te piwnice są. Tutaj swoje zwłoki trzymają, tylko jeszcze żadnych nie znalazłem. Znowu koło. Pewnie tu znowu babcia, ona się tutaj respi, ona mnie tu prześladować będzie. Znowu ją słyszałem. No wiedziałem! Dobra, uciekam, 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 uciekam. Dziecko! Nie żryj mnie, ja niezdrowy jestem. Za dużo kalorii mam. Jak nie będę gruby. Nie chcę być gruby. Janusz, znaczy Andrzej, zaufaj. Byłem prosto i później do tych drzwi przyszedł. Zamknij to. Chyba wypieprzyło te drzwi. Babcia! A! 8 książek. Już. Dobra, nie będę tego patrzył. Idę tam. Babcia skręciła, czy to jest... Tak? Nie no, to nie zauważył. Tutaj w ogóle nie było, no nic chyba ciekawego nie ma. Bo książki już mam. Odcinek będzie się nazywał Wielka Piwnica Slendriny i jej rodziny. Wielka Piwnica Slendriny i jej rodziny, jaki był. Jak to nie tu? A, jeszcze tu. Nie, którędy? Ja nie wiem, gdzie ja żyję! A! Nie, się prosto. I tutaj. Wszyscy mnie tu gonią, ale ja was żegnam. Ozięblę. Po 12 minutach. Adio.
Było fajnie, było ciężko. Zobaczmy ending. Dobra, mamy pamiętniki z wakacji. Więcej ich. Idziemy. Na Polsata wrzucimy. No i fajnie. A. Mamy przesrane. Tak mi się wydaje. Dobra. The end. To był koniec. Znowu babcia. Nie tylko raz. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie. Będzie jeszcze na pewno odcinek 1 z The Hull, The Forest, 2D i X. Chociaż nie wiem. Na pewno będzie jeszcze jedna Slendrina. Morgaństwo to później. A na razie bym się z wami pożegnał i do zobaczenia później. Miała!